Mamy takie zadanie. Liczby rzeczywiste ABC spełniają warunki a plus b równe 3, b plus c równe 4 i c plus a równe 5. I chcemy wiedzieć, ile jest równa suma. Można to oczywiście zrobić tak, że robimy sobie układ trzech równań, ale my zrobimy to trochę prościej. No dobra, no to zobaczmy. Mamy a plus b równe 3, b plus c równe 4, c plus a równe 5. To jak się przypatrzymy, to tutaj jest a i tu jest a, b jest tutaj i tutaj, natomiast c jest tutaj i tutaj. Każda z tych dwóch liter jest w dwóch miejscach. Czyli jeżeli dodamy do siebie te trzy wyrażenia, no to co my dostaniemy? To dodajmy najpierw lewe strony. Zapiszmy to sobie ładnie i mamy tak, a plus b, dodajemy lewą stronę tego, plus b plus c plus c plus a. No i my wiemy tak, że to jest 3, to jest 4, a to jest 5, więc razem to będzie 3 plus 4, 7 plus 5, 12. No dobrze, natomiast po lewej stronie tutaj otrzymujemy 2a plus 2b plus 2c. No i to jest równe 12, tak jak sobie wcześniej powiedzieliśmy. No to podzielmy to jeszcze przez 2 i wtedy mamy co? A plus b plus c równe 6. I to jest nasza odpowiedź, bo wartość czegoś takiego właśnie chcieliśmy znaleźć. Wpadajcie do nas na Instagrama, TikToka i lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, piszcie w komentarzach, jak chcecie coś wiedzieć.